Cześć, dzisiaj do naprawy dalmierz firmy Bosch. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
Historia tego dalmierza jest taka, że udało mi się go wylicytować. Z tego co wiem, były już jakieś próby naprawy, a w urządzeniu wylały baterie. Nie muszę mówić, z czym to się wiąże. Prawdopodobnie będą zjedzone ścieżki, jakieś elementy. Może być wszystko, tym bardziej, że już ktoś próbował to ratować. Tak się prezentuje urządzenie. Włóżmy baterię i zobaczmy, czy to działa. No jak widać, niestety nic się nie dzieje. Tak więc trzeba będzie rozkręcić i zajrzeć, co się w środku dzieje. Ale zanim przejdę do naprawy, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał, gdyż duża część widzów jeszcze tego nie robi, a regularnie ogląda filmy. A każda subskrypcja motywuje do nagrywania kolejnych filmów. A jeżeli już to zrobiłeś, to zapraszam Cię na wspólną naprawę. Rozkręcam obudowę i sprawdzam, co się dzieje. Nie pokazałem Wam wcześniej, ale tak właśnie wygląda wnętrze. Widać, że te blaszki są troszeczkę skorodowane. Prawdopodobnie one już były wyczyszczone. Tak wygląda wnętrze. Widać właśnie tutaj próby naprawy.
Przyjrzę się temu i zaraz do Was wrócę. Popatrzyłem sobie tutaj trochę, poskrobałem trochę jeszcze pozostałości, które tu były. Okazuje się, że tutaj w ogóle nie ma przejścia, stąd powinno trafiać tutaj i niestety nic nie ma, ale tu obok jest ścieżka. No i podczas czyszczenia musiała być uszkodzona. To jest jedna rzecz, którą znalazłem. No taka bardzo prosta, nie wiem czemu ktoś tego wcześniej nie zauważył. Mam wrażenie, że ktoś to może specjalnie zrobił. Już kiedyś miałem taki przypadek, jak dobrze pamiętam, był to głośnik J B L, właśnie w którym specjalnie też jakieś było zwarcie zrobione i też to było urządzenie kupione z zwrotów magazynowych. Mam wrażenie, że specjalnie tak robią, żeby coś tam popsuć. W tym miejscu jeszcze jest zjedzona przelotka. To są dwie takie usterki, które udało mi się zauważyć. Zaraz postaram się jeszcze zrobić zbliżenie i pokazać tą przelotkę. Właśnie tutaj jest ta przelotka, która jest zjedzona i ona nie ma przejścia na drugą stronę. Będę musiał tutaj wyczyścić, włożyć do środka drucik, zalać topnikiem, zalać cyną, tak żeby przejście było na drugą stronę. Postaram się zrobić tutaj zworkę do tego, żeby to miało przejście. Nie jestem zadowolony z tego, jak to wyszło, natomiast akceptuję to. Podsumowując, bezpiecznik musiałem dać nowy, tamten już się nie chciał przylutować. Ścieżkę tu udało mi się naprawić i zabezpieczyłem solder maską oraz wlutowałem tutaj cienki drucik w przelotkę i teraz powinno wszystko łączyć. Natomiast później zauważyłem, że ścieżka prowadzi w ogóle do padów lutowniczych, gdzie nie ma elementu, więc pewnie bez tego by działało.
Mam tu włożone baterie. Przyłożę na razie to wszystko i sprawdźmy, czy to się w ogóle będzie chciało uruchomić. Coś, coś tam nawet mierzy. Poskładam to, no i widzimy się już na podsumowaniu. Udało się wszystko poskładać. Jak widzicie, działa. Sprawdźmy jeszcze, czy odległość, którą mierzy, jest prawidłowa. Dajmy sobie mniej więcej może dwadzieścia centymetrów. Mniej więcej. No jak widzicie, jest te dwadzieścia centymetrów. Jak widzieliście, nie zawsze te naprawy wychodzą pięknie, a działać i tak będzie. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, zapraszam do komentowania oraz pod filmem macie możliwość wesprzeć kanał w rozwoju przez YouTube'a, jak i przez symboliczną kawę. A w tym odcinku to tyle, trzymajcie się, cześć!